Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, moja Agato. A dokąd to wędrujecie, co?
A, we świat, do ludzi dobrodzieju kochany. W tyli świat daleko idę.
Wypędzili was kłębowie, co?
O, nie wypędzili. I nam zmiarkowała, że trzami świat roboty dla mnie nie miały. A już dobry Jezusiczek nie opuści.
Nie opuści, nie opuści.
O, Panie Boże, zaplać.
Zawracaj! Walek, bruzda krzywa!
Ja, szanowny panie, przybywam z Paryża.
Czy zawsze pogardzać mną będziesz?
Nie wiem, jak się.
To jest profesor Rafał Wilczur.